Dziś recenzja, porównanie dwóch, a zarazem wszystkich polybagów, jakie wyszły pod serią Auta, a dokładniej w tym przypadku Auta dwa, ale z innych części aut niestety polybagi nie wyszły. Auta dwa miały swoją premierę w roku dwa tysiące jedenastym i w tamtym to też roku swoją premierę miał polybag trzy zero jeden dwa zero, a jest to Guido. Składa się z trzydziestu czterech elementów i paradoksalnie jest on bardzo, ale to bardzo drogi, bo obecnie za taki polybag w stanie nowym musimy zapłacić nawet do dwustu złotych. Za granicą te oferty są nieco niższe, ale dochodzą nam wysokie koszta dostawy. Drugi polybag to numerek o jeden wyższy, a jest to trzy zero jeden dwa jeden. Postać już nieco bardziej poboczna, bo jest to Grem. Składa się z pięćdziesięciu dwóch elementów, a obecnie na polskim rynku za taki polybag nieotwierany, taki jak mam tutaj, zapłacić musimy w granicach siedemdziesięciu złotych. Natomiast Grema zbuduję już sobie poza kamerami. Obydwa polybagi są już zbudowane, a omawianie zaczniemy sobie może od Guido. Jest to oczywiście wózeczek widłowy, który posiada nauszniki. Jest to generalnie taka wersja pit-stopowa, bo ma on tutaj flagę finiszu, flagę linii mety. Naprawdę ciekawy elemencik, naprawdę na plus jest to, że jest zadrukowany. Ma także na swoich widłach megafon. Oczywiście tymi widłami możemy minimalnie chociaż poruszać. Naprawdę jest to plus. No i wygląda to naprawdę nieźle. Same te widły wy-, wyszły naprawdę super, zwłaszcza na takiego małego polybaga. Oczywiście zadrukowana tutaj twarzeczka, uśmieszek, nadkola, nauszniki, o których wcześniej wspominałem i ten taki trochę pudełkowaty tył, no ale tak wyglądał Guido. Troszkę przeszkadzają jedynie tutaj te dwa study, ale tak poza tym jest to naprawdę przyjemny polibażek i akurat ta postać moim zdaniem idealnie sprawdza się na polybaga, no bo wózek widłowy nie jest pełnowymiarowym samochodem, więc ciężko z niego zrobić osobny zestaw, tak jak to było w przypadku innych zestawów serii auta, A w formie polibaga jest to naprawdę super konstrukcja, chociaż nie wiem, czy nawet nie trochę za mała, bo obecnie nieraz większe konstrukcje dostajemy w gazetkach. Drugi natomiast polibag to postać trochę bardziej poboczna, szczerze powiedziawszy, aż tak dokładnie nawet jej nie pamiętam z filmu, ale jest ona, mam wrażenie, nawet trochę bardziej dopracowana niż Guido. Mamy przede wszystkim miotacz ognia, który w filmie też miał swoją rolę. Mamy także zabezpieczenie, czyli taki tutaj elemencik, który osłania oczy naszego samochodziku. Możemy go sobie także otworzyć. No i jak widzicie, tutaj ten element z nadrukami oczek jest naprawdę przepiękny, wygląda to rewelacyjnie, no i fajnie daje to klimat aut. Tutaj możemy z powrotem sobie to przykrycie oczu zamknąć. Jest na takim wysięgniku z boku pojazdu poprowadzone. Pojazd jest w takiej skali, że szczerze podczas budowania mam wrażenie, że prawie <laughs> weszłaby tutaj figurka, że naprawdę niewiele będzie tutaj brakować, chociaż nie testowałem, więc gwarancji nie daję. Mamy także element z nadrukiem, z taką ponurą minką na froncie, oczywiście zderzak, a od tyłu jeszcze jakieś tutaj czarne wzmocnienie na dachu i imitację tablicy rejestracyjnej. Jest to naprawdę przyjemny samochodzik, bryła jest takiego mniejszego pojazdu, no ale taki samochodzik miał to być. Poza tym jest to polibag, więc nie oczekujmy tutaj nie wiadomo jak dużej konstrukcji. Widzę bardzo duży potencjał dla tych polibagów w momencie premiery filmu. Natomiast teraz po latach, biorąc pod uwagę ich ceny, że za ten komplet musimy zapłacić prawie trzysta złotych, no to naprawdę musiałbym się mocno zastanowić, czy warte są one zakupu. Zwłaszcza jeżeli chodzi o Guido, no bo jest on zdecydowanie droższy, a zarazem mniejszy, no i posiada też mniej elementów. Grem może bardziej, zwłaszcza jak w okolicy pięćdziesięciu złotych uda się znaleźć nowy polibag, to myślę, że w ramach ciekawostki, w ramach posiadania czegoś z tego filmu, to naprawdę warto, bo jest to przyjemna konstrukcja za stosunkowo niedużą kwotę. Natomiast Guido, no to raczej skusiłbym się na używany zestaw z nim, jakiś większy, a tego polibaga bym sobie odpuścił. Ale tak czy siak, konstrukcje same w sobie są naprawdę udane, przyjemne i moim zdaniem godne polecenia. Kwestią sporną może być to jedynie cena, ale też musimy ją sobie trochę w głowie podzielić. Musimy mieć na uwadze, że nie są to polibagi nowe. Miały one premierę już te czternaście lat temu, a jednak trochę czasu minęło. Dajcie znać, czy macie któryś z tych polibagów albo jakikolwiek inny zestaw z serii auta. Ja dziękuję Wam za oglądanie i zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę oraz suba z dzwonkiem. Na razie.